Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w kolejnym odcinku w League of Legends, w odcinkach od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. W dzisiejszym odcinku przyszedł czas, żeby jakby wrócić do Blitzcranka, którego w ostatnich odcinkach nie udało się wybrać, bo niestety mi go zbanowali w wyborze na draftach. A także no w końcu udało mi się go piknąć dzisiaj. Dzisiaj mamy 31 marca, jest godzina 11:06. No i gramy sobie oczywiście całą piąteczką. U nas w drużynie jest księżycowy strażnik Nasus, przeklęty upiór Nocturne, Yasuo Krwawego Księżyca i Arcade Miss Fortune. Ja gram na pewno nie Blitzcrankiem. W drużynie o, wszyscy mają skiny. W drużynie przeciwnej Akali Krwawego Księżyca, Master G też ze skinem, Mistrzowski Z, Księżycowa Zjawa Caitlyn i Czarodziejka Piżamy Lulu. Czyli też wszyscy mają skiny, nikt nie dostanie reporta za to, że nie ma skina, także fajnie, fajnie. Ogólnie też zapraszam do grupy na Facebooku Pacjenci Siochera, link macie w opisie pod tym filmikiem. Do zostawienia subskrypcji na moim kanale, jak i do dołączenia, jak i do zostawienia dzwoneczka sobie na kanale i łapki w górę pod tym odcinkiem. My sobie już czekamy, aż ta gra się wczyta, no i postaramy się po tym odcinku zdobyć skrzynkę, żeby to był tylko jednoodcinkowy odcinek o Blitzcranku. Blitzcrankiem, jak to Blitzcrankiem, fajnie się gra, wystarczy dobrze grabować. Wczytujemy się od góry, więc będziemy grać na dole mapy. To jeszcze lepiej dla mnie, bo jest lepsza pozycja z widokiem. Także to też mamy fajnie. Poczekamy, poczekamy. Będziemy jakoś grać na tanka pod supporta, żeby też mieć dużo HP tym Blitzcrankiem. Tu mamy APK jednego, AD, AD, AD. A może się uda szybko skończyć tą grę, a jak nie, to będziemy męczyć ją długo, ale mam nadzieję, że wygramy. 99% w tym momencie. Ja tutaj sobie generalnie odcinek jest nagrywany ze streama, z live'a, tak jak wszystkie, co oglądacie. Także jak coś, to tutaj możecie mój czat słyszeć, gdy się będzie odzywał. Pozdrawiamy wszystkich oglądających. Tutaj właśnie piszą o Fame MMA, które wczoraj się odbyło. Chociaż pewnie jak wy będziecie oglądać ten odcinek na YouTubie, to już będzie nie wiadomo jaki dzień. Ale możecie napisać w komentarzu, jaki jest dzień. Bo ja też nie wiem, kiedy dokładnie to się pojawi na kanale. Pozdro, pozdro. Dobra, tu mamy zalecane. Tak sobie weźmiemy.
Witaj w Summoner's Rift.
Weźmiemy Q.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Dobra, on tam pomoże, ja sobie zostanę tutaj. I spróbujemy jakoś dobrze grabować. Benek 99. Hihi.
Pojawiły się stwory.
A cóż, czemu nie nakupiłeś? Czemu nic nie kupiłeś? Aha. Zapomniał. <laughs> Zapomniał.
Grzegorz Golik. Set dobra, wyłączam tego stream, bo laguje.
No spoko, spoko, graj tam w grze dobrze. Tam będzie Lulu na suporcie, żeby ten Z nie został nafidowany za bardzo, bo ten będzie problem. Na razie nie chcę nic przyciągać, czekamy na drugi level. Nie wiem, kto kogo kontruje, czy ta Caitlyn MFK, czy MFK Caitlyn, ale chyba właśnie Caitlyn MFK nam kontruje. No będzie troszkę ból niestety. Ale mimo to postaramy się zrobić tak, żeby to nasza MFK dostała w kile. Dobra, mamy drugi level. Na drugim levelu bierzemy E. No i można się już pochwycić o jakieś graby. No nie trafiłem.
Pierwsza krew.
O, szkoda. Szkoda Nasusa. No nie będzie łatwo na bocie, bo Caitlyn nam kontruje tą MFK. Mi się wydaje. Gangplank? Co mi z tego?
Sojusznik pokonany.
O! To ładnie widzę, będzie meczyk życia.
Dobra, gdzieś tam uciekł. No, czemu tam uciekał do góry? Nie mógł uciekać pod naszą wieżę, naprawdę? A, bez sensu, nie, bez sensu.
Sojusznik pokonany.
Mógł tutaj uciekać pod wieżę. Po co uciekał tutaj? No błąd dżunglera ewidentny. Nie robi się tak. Jesteśmy blisko swojej wieży, to pod wieżę, a nie uciekamy gdzieś w dżunglę. To mógł przeżyć na spokojnie. Chowają się strasznie za minionkami. Jak ja idę na prawo, to oni na lewo. Że ciężarówkę chociaż wezmę. A nie tak miało być. A nie mam jeszcze Q, dobra. Będzie gang, bo tak podchodzą. Dobra, może cofnij tą MF-ką, bo i tak nie ma życia. Lepszy ma zasięg ta Caitlyn. No nie tak. Ciężko ich grabnąć, chowają się za minionkami.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No nie, no 3-0 już ma ten Zedzik. Dobrze, pierwszy grab. Obijaj, obijaj, obijaj tą MF-kę. No można może było bić, ale to Lulu rzuciła się na MF-kę.
Sojusznik pokonany.
Sojusznik zabity, no nie no. Nie można tak grać, koledzy. No jest 0-6 w tym momencie, no to nawet nie ma co mówić o wygranej. Porażka nam idzie na topie. Może kupimy jeszcze miksturkę.
Wróg sieje spustoszenie.
Twą. Sed mogę nexta.
Ta, możesz nexta, spoko, spoko. Jak skończymy, to napisz mi swój nick na czacie, bo teraz zapomnę, także jak coś to skończy się mecz, to na czacie mi napisz nick. Albo możesz napisać teraz, to się potem przypomni, gdybym zapomniał cię dodać. Jakby tu ich grabnąć. Ona i tak ucieka. No ona też mnie kontruje w ten sposób, bo sobie może uciec z tej pułapki. No fajnie ucieka, no. No gdzie tą MF-ką się pchasz, jeszcze padniesz. Spokojnie tam pod tą wieżą. No bo oni się na pewno cofnęli. Weźmy może tego smoka ogarnijmy. Chodźcie, chodźcie z tego bota, chodźcie, zróbmy coś w tej grze, bo i tak nic nie robicie. Myślisz, że masz tego smoka, rób, bijesz go, już powinieneś go bić w tym momencie. 8 minuta, a ty jeszcze smoka nie robiłeś. Tym ADC-kiem też powinien już tu być. To jest na linii. Uwaga, idziemy na Zeda, idziemy na Zeda, idziemy na Zeda. Bijemy Zeda, bijemy Zeda. No dobra, poświęciłem się, ale się udało go zabić.
Koniec serii.
Bijecie, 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 bijecie. Dobrze.
Przeciwnik pokonany.
No widzicie, da się coś ograć. To musicie wiedzieć jak. Ja sobie buty kupię. To jest do kupienia to. Mogę może tam flashnąć, może bym przeżył, jakbym uciekł, ale to już tam mniejsza. Troszkę się poświęciłem dla tego jednego killasa. Jakie ten Nasus ma staki? Jest 8, 9 minuta. 36 staków. Nie no, co to jest za gra Nasusem, no. To już ze 100 powinno być. A dobra, nie trafiłem. Ale no, też bez sensu grabować tą Caitlyn, jak ona mi ze swojej pułapki ucieknie, jeszcze do skilla. Niezła kontra, że tak powiem. O! Czemu nie trafiłem?
Aby poczekać na moment, kiedy ona użyje tego skilla i wtedy ją grabować, żeby nie miała jak uciec. Co tam się dzieje na topie?
Koniec.
Dobrze. Macie, bijecie tego masterka. Czemu uciekasz?
Sojusznik pokonany.
No, jeszcze popadaliście. Masakra. No nie, nie, nie wierzę. Nie mogę trafić dzisiaj z roku. Czemu się tym nie bijesz, tym Yasuo na tego mastera?
Sojusznik pokonany.
3 do 11. No nie padła, mogłem a nie miałem many na ulta. A, <laughs> nie zablokowałem. <laughs> Wiem, że stałem na linii strzału. Dobry ja. Next, może. Też niezła gra, nikt tutaj nic nie gra. I też średnio idzie tym blitzcrankiem teraz. To ten blitz. No dobra, many nie mam. Ale źle się gra na taką Lulu i na taką Caitlyn. Dobra, buty szybkości.
Kuba Markiewicz. Sed daj mi nexta. Kuba Markiewicz. Sed PLS.
No spoko, spoko. Przypomnij się, jak się skończy mecz.
Sojusznik pokonany.
To ci zaproszę. Dobra, może teraz coś się uda zdziałać. Dobrze. Teraz był dobry gang.
Kuba Markiewicz. Sed okej dzięki.
A, Lulu tu jest. Dobrze, ale się schowało, nie widziałem jej. Lol. W ostatnim momencie ją zauważyłem, dziwne. Właśnie wiem. Myślałem, że przeżyję w tych krzakach, a tu o, nagle, a niespodzianka.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O kurde. <laughs> No przynajmniej jedną akcję się udało zrobić na bocie póki co. Ale to i tak słabo też. Beka.
Twą. Sed mogę JG jak będziemy grać.
Możesz dżunglę, no. No, widzicie, ona ucieka. Jak tylko dobrze grasz na dżungli, to możesz.
Sieje spustoszenie.
Ja i tak idę na supporta, bo będę Blitzcrankiem grał.
Kuba Markiewicz.
Muszę skrzynkę zdobyć.
Sed ja mid. Kuba Markiewicz. Sed i top.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Nie wy. No nie, nie ma szans tego chyba wygrać. To z 10 kili przewagi jest. Mają nad nami. Nasus ma trochę słabe staty. Co on buduje w ogóle? Smoka jeszcze zrobili. Uwaga, bo master idzie. No gdzie tam się pchasz, jak master tu idzie? Weź się cofnij od razu. Mam cię. Bij, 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 no bijesz, bijesz, bijesz. Dobrze. Co się tak zastanawiasz pół godziny?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, zostaw, odpuść, odpuść pod tą wieżą. Po co padniesz? No po co, widzisz?
Sojusznik pokonany.
Bez sensu, po co się pchałeś pod tą wieżą? Nie myślicie czasem.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, co ja tu mogę zbudować? A to muszę ulepszyć do końca. Dobra.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Akurat kasa przyszła.
Kuba Markiewicz. Sed ja mam inne konto.
Zniszczono twoją wieżę.
Kuba Markiewicz. Sed LVL10. Kuba Markiewicz. Sed mam bana na main.
A masz tyle postaci, żeby ten? Żeby zagrać drafta? Bo my tylko gramy drafta. Nie będziemy grać w ciemno. Także jak masz tyle postaci, to spoko.
Kuba Markiewicz. Sed aha.
Czyli nie masz tyle postaci, no to już kupić sobie jakieś. Oni się poddają, no możemy dać tak, no. Nie ma co przedłużać. No tu ciężko w ogóle wygrać.
Przeciwnik pokonany.
Kuba Markiewicz. Sed zobaczę.
Dobra, zasłoniłem? Tak czy nie? No daj tak. No to i tak nie ma sensu. Ten Nasus 135 staków.
No nie trafiłem. Dobra, poddaliśmy się. Albo nie, bo musi być piątka.
Sojusznik pokonany.
No Zedzik 10-1, no to co? Czemu grasz tym Yasuo, jak masz 1-7? Nie no, bez obrazy, ale umiesz nim grać?
Sojusznik pokonany.
Tak, tylko go pikłeś, bo był otwarty. No podejdziemy. Bijesz, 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 dobrze. Udało się.
Przeciwnik dominuje.
Ile ta MFK ma? 4-1. I trochę da się nafidować ADCK. Tylko ta Lulu przeszkadza, no. To było ciężko, bo ta Caitlyn ze swojego skilla uciekała. Nawet jak ją przyciągłem. Nie będziemy przyciągać, bo jesteśmy pod wieżą. Możesz się cofnąć, jak masz kasę. Uwaga, bo mamy ganga panga chyba. Cofnij, cofnij.
Sojusznik pokonany. Pokonany.
Padnie, padnie, bij, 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 bij. Czemu nie biłeś od razu? Ja go zabiję. Dobrze.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Widzicie, tak się robi na bocie ludzi pod wieżą. And Flash Master level. Mogłeś przeżyć tą MF-ką. Była szansa. Wystarczyło tylko bić od razu. Co my tu mamy? Lodowa rękawica. Ale coś bym na pancerz potrzebował na HP. Może sobie tak złożymy to. I tyle możemy.
Zniszczono twoją wieżę.
No jeszcze wieża nam poleciała niestety. Może by się to dało odrobić, no. Nie powiem, że nie. Dobrze tylko pokierować teamem i można to wygrać. Lecimy na nich, lecimy. Chodźcie, chodźcie, czego się boicie. Już mamy killa. Tu mamy... Oszły. No napadnie, no nie ma gdzie uciec. Dobra, leży. Zostawmy ją.
Przeciwnik jest boski.
Dobrze, dobrze, dobrze. O, szkoda. No dobra, udało się. W dobrym momencie. O, padł.
Sojusznik pokonany.
Niestety, ale w dobrym momencie ten Zedzik zultował. Smok jest otwarty. Można go stegować. Ale nie będziemy go robić, bo to Makali ciśnie. O! No szkoda, dobra. Ja też muszę uciekać.
Sojusznik pokonany.
Będzie się bił? Chodź, chodź.
Zniszczono twoją wieżę.
Wiedziałem.
Koniec serii.
Dobrze. A nie, niepotrzebnie killa wziąłem, ale już wolałem bić do końca. No słabi są, tylko trzeba umieć ich zagrać. Nie ma tak źle, mogło być gorzej. Tylko Nasus buduj się pod full tanka, naprawdę, pod HP, pod odporność na ten uderzenia fizyczne. I to wygramy, żeby ten Master X tak szybko nie zrobił. Ten Z, patrzcie, ma 13-2. Na pancerz, full pancerz. Ta Makali trochę będzie biła, ale to nic. Ale ładnie go tu złapałem w krzakach tego Mastera. To on myślał, że nie będę wiedział, że tam siedzi?
Sojusznik pokonany.
Co to za teleport?
Kuba Markiewicz.
Poważnie?
Sed czekaj, zresetuję laptopa, lol, nie chce mi włączyć jedną minutę.
Spoko, i tak jeszcze gramy.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
No dobrze, odrabiamy straty. Uwaga, smoka będą robić. To będą smoka czaskać. Władujemy. A zrobili. Szkoda, bo oni już chyba dwa smoki mają.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Dobra, nie pchajmy tak za bardzo, bo musimy tą wieżę jeszcze obronić. Póki Caitlyn tu jest, albo dobra, lecimy na nią.
No i dobrze, padła. Musiałem wyczekać, aż ona tego skilla uciekającego użyje. Żeby mi nie uciekła spod graba. Dobra, tylko czy możemy spuszować? Może stanę tutaj w krzakach. Puszuj tą wieżę. Co to jest?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, możemy się cofnąć. Gdzie masz anioła Nocturne?
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Ja się pod pancerz buduję. Tam dużo biją z AD. No i co? Mam 2, 1, 8. Da się zrobić dobre statystyki? Da się.
Sojusznik pokonany.
6, 3 ma Caitlyn. 7, 7 Nocturne.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie no, ale po co tam lecisz tym Nasusem? Weź cofnij już. Nie no, ja to bez sensu tam widzę, nie widzę tego. A nie trafiłem. Dobra, chodźmy tą wieżę obronić, bo nam tu padną. I tak jest ich tam za dużo tam jest. Caitlyn nam cały czas puszuje. My nie mamy nic spuszowanego, nie ma nawet gdzie odejść. Cofnij, cofnij tą MF-ką, bo widzisz, że Z leci.
Nie chcę cię zabić.
Spuszują nam chyba tego mida, za dużo ich tu jest. Dasz radę na to? No nie, ta ADC-ka nie porobisz tym Yasuo.
Sojusznik pokonany.
Dobra, beka, dobra, lecimy na bota, bo już nawet nic nie potraficie zrobić. No dobra, poddaliśmy się. No można było nawet grać dalej, no dobra. Zobaczmy, ale to raczej na 100% nie będzie skrzynki, bo nawet nie było z czego zdobyć tej skrzynki. Nawet z tych asyst moich nie ma szans. Dobra, tej MFC damy honorka, chociaż nie ma komu to nawet dawać honora. No i za tą przegraną niestety nie ma skrzynki, dlatego spotykamy się w następnym odcinku, gdzie dalej będziemy sobie próbować zdobyć skrzynkę na Blitzcranku. Pa, pa!